오늘 같이 namdaemun 시장 보러 갈래요? Dzisiaj zabieram Was na krótką wycieczkę po najstarszym i najsłynniejszym targu w Korei, czyli targu Namdaemun, który może poszczycić się ponad 500-letnią historią, a jego zalążki sięgają początków dynastii Joseon, czyli XV wieku. To teraz nie przedłużając, zapraszam na spacer. Polecam rozpocząć spacer po targu Namdaemun od strony bramy Namdaemun i przechodząc przez sam targ udać się albo na Myeongdong, albo na Namsan. Jeśli odwiedzacie Seul w miesiącach bardziej wiosennych albo letnich, to przy samym wejściu na targ Namdaemun jest taki skwerek z odrobiną zieleni, bo potem jak się idzie przez sam bazar, to już praktycznie nie ma żadnej roślinności i są tylko same budynki i stoiska z różnymi rzeczami. Od samego wejścia na bazar witają nas różnorodne sklepiki, na przykład z ciuchami czy sklepy kosmetyczne. Tutaj macie na przykład sklep z walizkami i torebkami. Jak idziemy przez Namdaemun Sijang, to od samego początku mamy widok na nieodłączne w krajobrazie Seulu wieżowce, ale też na samym targu mamy bardzo charakterystyczne dla Korei takie budki z różnymi małymi sklepikami. Tutaj mamy różne przeurocze opakowania i torebki na prezenty i to też jest takie dosyć charakterystyczne w Korei, że jest bardzo dużo takich rzeczy, które są bardzo takie kiyowo, czyli takie właśnie urocze i słodkie. Na Namdaemun jest też parę sklepów kosmetycznych, ale one należą raczej do mniejszości. Za to na pewno będziemy mieli trochę kawiarni czy stoisk z przekąskami. Więcej stoisk z jedzeniem otwiera się zazwyczaj dopiero po południu, ale w ciągu dnia też można jakieś znaleźć. Normalnie w sezonie i w weekendy na targu Namdaemun jest dużo więcej ludzi, ale akurat te fragmenty wideo były kręcone w trakcie pandemii i w środku tygodnia, w środku dnia, dlatego tych ludzi jest dosyć mało, ale dzięki temu może uda mi się troszeczkę pokazać Wam, jak wygląda Namdaemun Sijang. Tutaj możecie zobaczyć słynny na Namdaemun sklep z koreańskim żeńszeniem, czyli Insam. Można w nim dostać przeróżne nalewki czy herbatki z żeńszeniem, ale też pudełka z takimi saszetkami z żeńszeniem do picia, które w Korei często daje się na przykład na Chuseok, czyli święto środka jesieni, rodzicom albo dziadkom. Żeńszeń jest uważany za taki suplement, który ma zapewniać długowieczność i dobre zdrowie. I też dobrej klasy żeńszeń jest przez to dosyć drogi. Generalnie w Korei żeńszeń jest bardzo ceniony za swoje właściwości prozdrowotne. Tutaj możecie zobaczyć parę tak zwanych jangseung, czyli koreańskich tradycyjnych bóstw opiekuńczych, które mają odstraszać złe duchy i chronić przed nieszczęściem.
Na Namdaemun jest też sporo sklepów z różnymi pamiątkami w tradycyjnym stylu. Możecie zobaczyć różne tradycyjne, pięknie malowane wazoniki z porcelany albo tradycyjne drewniane latarenki i na nich bardzo często można zobaczyć obrazki nawiązujące do tradycyjnego malarstwa koreańskiego, czyli na przykład motywy bambusa, czy różnych orchidei, wiśni. I te latarenki często mają daszki nawiązujące do tradycyjnych koreańskich dachów. Znajdziecie też lalki ubrane w tradycyjny koreański strój hanbok, a także przeróżnej maści szkatułki zrobione w technice najeon silgi, czyli tradycyjnej technice inkrustacji masą perłową, mogącą poszczycić się ponad tysiącletnią tradycją. I tak jak widzicie, te szkatułki często zdobione są motywami motyli, kwiatów czy żurawi, bo są to symbole pomyślności, piękna, szczęścia i długowieczności. I do tego oczywiście mają ogromne walory estetyczne. Poza szkatułkami można znaleźć też przeróżne przedmioty wykonane tą techniką, takie jak na przykład ozdobne talerze, zegarki, tradycyjne piórniki czy lusterka. Możecie też oczywiście kupić kubeczki czy piękne, ręcznie malowane talerze z różnymi ikonicznymi miejscami z Korei, buddyjskie figurki, miniaturki broni czy figurki słynnego generała Lee Sun-sina, przeróżne notesiki z pięknymi okładkami stylizowanymi na tradycyjne obrazy, breloczki, podkładki pod herbatę ze scenami z dawnego życia Koreańczyków, portmonetki również z obrazkami niczym z koreańskiej dramy historycznej, misie ubrane w kolorowe hanboki. Swoją drogą wszystkie są paniami misiami, nigdy nie widziałam pana misia w męskim hanboku. Mamy piękne tradycyjne lusterka i wiele, wiele innych drobiazgów, oczywiście nawiązujących wizualnie do koreańskich tradycji. Kolejną z atrakcji targu Namdaemun jest oczywiście sklep z tradycyjnymi koreańskimi strojami hanbok. Jeśli nie widzieliście przedtem hanboka, to teraz macie okazję zobaczyć. Tutaj w tym sklepie akurat są głównie takie malutkie hanboki dla dzieci, ale jak się wejdzie do środka, to można też pani zapytać o hanboki dla dorosłych, bo też wiem, że jakieś miała. A tutaj macie koreańskie, tradycyjne dziecięce opaski do hanboka. Bardzo charakterystyczną cechą hanboków jest to, że są wielokolorowe, ale te kolory też muszą ze sobą współgrać, więc osoby, które je szyją, muszą bardzo dobrze znać się na dobieraniu kolorów i na harmonii. I dzięki temu hanboki są naprawdę absolutnie przepiękne. Idąc przez targ Namdaemun, poza normalnymi sklepikami mamy też wiele stoisk, na których są sprzedawane różne przedmioty codziennego użytku, takie jak na przykład ściereczki, gąbeczki, czy bardziej szalone rzeczy, czyli chociażby Koreańskie ubranka dla małych piesków, które zresztą zawsze bardzo mnie fascynowały. Macie też stoiska z tradycyjnymi pamiątkami, takimi jak torebki, portmonetki czy wachlarzyki, ale też stoiska sprzedające bardziej użytkowe rzeczy, takie jak na przykład dywaniki. Oczywiście nie obędzie się też bez stoisk z jedzeniem, takim jak na przykład tteokbokki czy koreańska golonka, czyli jokbal. To, co też jest dosyć ciekawe w Korei, to to, że koło siebie może być kilka stoisk sprzedających to samo, tak jak tutaj na przykład stoiska z golonką. Jak na targ przyjdzie sporo ludzi, to większość z tych stoisk będzie miało powodzenie. Tutaj mamy znany na Namdaemun sklep z pierogami. I tu sprzedają też koreańskie kręcone pączki kkwabaegi. I te pączki mogą być zrobione albo ze zwykłej mąki, albo z mąki ryżowej. Możecie też tam spróbować okrągłych pierożków z nadzieniem oraz jinpang, czyli koreańskich pampuchów z czerwoną fasolą. Kiedyś na targu Namdaemun było więcej sklepików z ciuchami, natomiast teraz jest więcej sklepików z różnymi dodatkami, typu spinki do włosów, czy na przykład skarpetki, torebki. Tutaj macie właśnie taki przykładowy sklep z torebkami. Ten materiał akurat był kręcony w lato, więc tutaj króluje makrama i różne letnie torebki, ale oczywiście asortyment tych sklepików zmienia się zgodnie z porami roku i z różnymi trendami, które się pojawiają w Korei. To, co też często możecie spotkać na targu Namdaemun, to są podróbki. W Korei na takich targach sprzedaje się różne produkty, które są podróbkami znanych marek i to bardzo często takimi kiepskimi podróbkami, że to od razu widać, że to jest fałszywka. Ale można też oczywiście znaleźć dużo całkiem ładnego rękodzieła. I tutaj trzeba pamiętać o tym, że targ Namdaemun to jest targ uczęszczany przez lokalsów w troszkę starszym wieku i do tego głównie turystów. Dlatego oczywiście osoby prowadzące tam sklepiki muszą dostosowywać się do konkretnego zapotrzebowania, tak żeby móc się utrzymać mimo coraz cięższej konkurencji, zwłaszcza konkurencji w postaci wszechobecnych sklepów internetowych i oczywiście większych galerii handlowych. Tutaj jedna z moich jedzeniowych polecajek na Namdaemun, czyli Egg Makashu, sieciówka, która sprzedaje takie pyszne tartaletki z masą z jajek i mleka. I tam możecie sobie spróbować różne smaki, na przykład z orzechami, z czekoladą, serowe czy ze słodkim ziemniakiem. I one kosztują około 3000 wonów, czyli 9 zł za sztukę. I oczywiście można do tego też zamówić napój. Polecam, bo naprawdę są przepyszne. Na kolejny deser możecie też sobie kupić owoce na patyku, na przykład melony, arbuzy czy ananasy, ale możecie też sobie wybrać zestaw owoców, z których od razu na miejscu będzie zrobione smoothie i z takim napojem wyruszyć sobie na dalszy spacer. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten spacer po targu Namdaemun. Na kanale na pewno pojawią się kolejne filmiki z różnymi ciekawymi miejscami z Korei, więc koniecznie subskrybujcie, lajkujcie i włączcie powiadomienia, bo na pewno będzie się dużo działo. 구독, 좋아요, 알림 설정 부탁드립니다. 안녕!